Panie trenerze, odpadliśmy z Pucharu Polski. Średni to był występ, jakby pan to podsumował?
Ja uważam, że nie średni, tylko słaby występ przede wszystkim. No, nasz celem było awans do finału i taki cel sobie postanowiliśmy przed sezonem i generalnie tego celu sami się pozbyliśmy tym meczem w Dygowie. Przede wszystkim słaby, że przegraliśmy, to jest jedno. Druga rzecz, że momentami ta gra rzeczywiście nie wyglądała słabo, ale nie zapominajmy, że graliśmy z czwartoligową drużyną, gdzie wiedzieliśmy, że rutyniarze, czyli Dubiela i Wojciechowski, stanowią o sile tej drużyny i generalnie stałe fragmenty też wiedzieliśmy, jak grali. Dostajemy dwie bramki ze stałych fragmentów gry, do tego dwa razy zostajemy skontrowani po kuriozalnych błędach w obronie. Kolejny raz i odpadamy z pucharu. Ja przede wszystkim uważam, że następnym meczem ligowym trzeba się zrewanżować za postawę, za to, co zrobiliśmy w środę. Wiedzieliśmy też, że mecze pucharowe to są zupełnie inne mecze, o zupełnie innym charakterze. Jest to 90 minut, akurat w tym przypadku 120, ale 90 minut walki. Drużyny niżej klasowane zawsze się spinają i gdzieś bardziej podwójnie motywują na te mecze. Tak też to wyglądało w tym meczu z nami. Generalnie no, wyszła, można powiedzieć, że najsilniejsza kadra zdrowa na ten mecz, bo Artur Kapeliński był tylko kontuzjowany i Mateusz Jureczko przesiedział cały mecz na ławce rezerwowych ze względu na swój staw skokowy. Szansę dostali dwaj nasi zawodnicy z Ukrainy, prawy i lewy obrońca. Generalnie odpowiedzi klarownej nie dali, w jakiej są dyspozycji na mecz z Arką. Czeka nas teraz dwa ciężkie mecze, dwa mecze wyjazdowe i uważam, że trzeba przede wszystkim się zmotywować na te mecze, podnieść głowę i pokazać, że jest ambicja w tym zespole, jest wola walki i przywieźć punkty z Trójmiasta.
Ale nie wygląda to ostatnio za dobrze. Dosyć słaby występ z Barlinkiem po takim bardzo ładnym meczu w sumie w Szczecinie. Chociaż tam porażka, tutaj remis. Teraz dwa ciężkie naprawdę wyjazdy. Graliście aż 120 minut, zmęczeni. Chociaż zna pan przyczynę takiego słabej postawy.
Ja wiem, że słabej postawy. No generalnie sezon jest tak, zawsze w sezonie są dołki, wzniesienia gdzieś i porażki. Ja uważam, że już taki lekki dołek zaliczyliśmy w Chemiku Police, gdzie zagraliśmy żenujące spotkanie. Teraz po słabszym meczu wyciągnęliśmy punkt z meczu z Barlinkiem. Zagraliśmy słabo w Dygowie. Teraz czas na dobry mecz. No generalnie ta nasza gdzieś forma widać, że jest taka falowa. Raz gramy dobrze, raz źle, gramy w kratkę. Generalnie to też wynika z postawy, można powiedzieć, czołowych naszych zawodników. Nie mówię o obrońcach czy o bramkarzu, no przede wszystkim o sile ofensywnej.
Widać po ostatnich trzech meczach, nie wiem, jeżeli ktoś dogłębnie się tam gdzieś przyjrzy, że mamy problemy ze zdobywaniem bramek i z wykończeniem akcji. Tej skuteczności brakowało nam w Pogoni, bo gdybyśmy byli bardziej skuteczni, to tam już byśmy do przerwy nie przegrywali 3-0, a wynik ułożyłby się inaczej. W Barlinku tych sytuacji, z Barlinkiem tych sytuacji było stanowczo mniej, no, aczkolwiek no, w Dygowie tych sytuacji w pierwszej połowie było bez liku. Jedna bramka gdzieś zdobyta, nieuznana przez sędziego. I tam zwłaszcza z takim rywalem trzeba było się przełamać i miały zupełnie inaczej funkcjonować nasze siły ofensywne, przede wszystkim skrzydła, które można powiedzieć od 2-3 tygodni nie funkcjonują. Nasza gra ofensywna się opierała przede wszystkim na grze w bocznych sektorach boiska, gdzie jest wsparcie bocznych obrońców. Mamy problemy na lewej i prawej obronie i to widać gołym okiem w tych ostatnich